Wyobraź sobie, że masz podświadomość i świadomość. Twój świadomy umysł jest logiczny, analityczny, liczy, planuje. Raptem 5% jego działania wpływa na Twoje decyzje, na Twoje życie, na to, jak wygląda Twoja rzeczywistość. I drugi umysł podświadomy, to jest potęga, to jest prawdziwa potęga, to jest niesamowita moc w tym, jak realizują się Twoje kolejne plany, cele, w jaki sposób wygląda Twoje życie, jak Ty czujesz się sam, sama ze sobą. Podświadomość to aż 95% Twoich decyzji, sytuacji, które masz w swoim życiu, osób, które Ciebie otaczają. I jeżeli w umyśle podświadomym masz programy, które Ciebie ograniczają, a stworzyły się w dzieciństwie do 7 do 9 roku życia, to świadomy umysł, nawet jeżeli logicznie myśli, analizuje, planuje, nie jest w stanie zrealizować tego, co planujesz, bo podświadomość gra pierwsze skrzypce. To ona decyduje, to ona podejmuje decyzje i to ona aż w 95% działa albo na Twoją korzyść, albo wręcz przeciwnie, w zależności od tego, jakie masz programy. I teraz co robimy w hipnozie? W hipnozie rozluźniamy umysł, ponieważ między jednym a drugim umysłem znajduje się tak zwana funkcja krytyczna. Taki strażnik, który broni tego, żeby odpowiednie sugestie dostały się do umysłu podświadomego. I jeżeli w Twoim podświadomym umyśle są programy, które nie pozwalają, żeby ta sugestia dostała się do podświadomości, to właśnie ten strażnik zatrzymuje te sugestie i nie wpuszcza ich do umysłu podświadomego. Dlatego jeżeli nawet z poziomu umysłu świadomego, siłą woli, która jest świadomością, postanawiasz sobie coś zmienić, ale program w podświadomości jest bardzo silny, to nie jesteś w stanie tego zrobić, bo cały czas ta funkcja krytyczna, ten strażnik zatrzymuje sugestie i ich nie wpuszcza do podświadomości. A podczas hipnozy omijamy tego strażnika i dostajemy się dzięki temu do podświadomości. I jeżeli słyszysz sugestię w czasie hipnozy i ona jest sugestią, którą ty chcesz przyjąć, która tobie odpowiada, to ona zaczyna kotwiczyć w podświadomości. Zmieniamy tam oczywiście nawyki, neutralizujemy emocje, pracujemy z na przykład częściami ciebie, które sabotują twoje działania. Jest wiele różnych technik, które stosujemy podczas hipnozy. Dzięki temu łatwo zasiewamy sugestie w twojej podświadomości i twoja podświadomość zaczyna pracować na twoją korzyść.